Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale i jesteśmy impostorem. Ale mam nadzieję, że nie będzie tak jak w poprzednich odcinkach, że przegramy. Dobra, jesteśmy tutaj impostorem z czarnym pewnie, jak, widzi, jak widzicie. Okej, okej, jesteśmy tutaj w dwójkę i tutaj. Chodź na górę. Fioletowy. Dobra. Vent. Emergency meeting. Co się stało? Co tam napiszą? Czemu? Ziel. Co? No. I biały? Team. Aha. Dobra, ale chyba chodzi mu o ciemnego zielonego. Ja czy ciemny? No, nie wiem o co come on. Ciemny ok. Aha, no jak zwykle ja. Nie. Dobra. Zobaczymy, co będzie dalej. Skipping, waiting. Skip. Ok. Lecimy dalej. Tutaj ktoś może? Przydałoby się kogoś killnąć. Ok, włączymy, to jest sabotaż. Idziemy tutaj górą do O dwa. O, zgłosimy, bo zaraz ktoś tu, zaraz wyjdziemy i ten. Jak przy was zabije drugi impostor, to lepiej zgłaszajcie, ale nie mówcie, że ktoś tam był. Nie mówcie, że go widzieliście. Nie zdradzajcie swojego drugiego impostora. Nikogo nie widziałem. Ok. Co dalej? Uuu. Nic nie piszą? Hmm. Dziwne. Ja byłem w adm. Ziel jasny. Ej, no nie! Do wody. Albo czarny. Jest dwóch impostorów. Dobrze gość myśli. Dobra, czyli co? Co dalej?
Hmm? Hmm? Co dalej? Nic nie piszą? To kto? Ale szybka wygrana. Jesteśmy Crewmate'iem. Cre... Crewmate. Tak, jesteśmy Crewmate'iem w kolejnej grze. Odebrali nam nasz piękny zielony kolor, więc jesteśmy czarni. Ok, download szybki. I jest. Teraz idziemy dalej robić taski do Navi. Krzychu X D, dobra. Idziemy teraz do admina. Zrobić upload i kabelki z tego, co widziałem. Dwa, jeden. Ok, i kabelki? Tak, kabelki, dobra. Idziemy teraz do lower... Ok, ciało znaleźli. U, już trzech nie ma. Kto? Gdzie? Napiszemy. Szef Cloud wyszedł z gry, chyba. Co ja tak myślę? Gdzie? A nie, dobra, inne. Kto miał napisać? Kto? Co ja tak myślę? Hmm. Podejrzane. O, cyjan. Dowody. Chyba. Aha, dobra. Daję na skip, bo nie wiem. Ja nie wiem, więc skip. I wywaliliśmy cyjana. Ok, i czy był, czy nie? Chwila prawdy. Był! No co jeszcze trafili? Dobra, to idziemy robić taski. Ale wolny speed. Przecież nawet na to uwagi nie zwróciłem. I ok. Naprawiliśmy to z jednej strony, teraz z drugiej. Wyrównajmy.
I idziemy teraz do nawigacji robić task, zrobić taska. O, znaleźli ciało. I co dalej? Żółty. Do wody. Na oczach, dobra. On co ty? Żółty. Dobra. Nie na marchew. Aha. I najgorsza możliwa opcja. Remis. Dobra. I na razie nie daję emergence'a, ponieważ może to taskami nawet ugramy. Do nawi idziemy. Zrobimy kabelki. I włączyli ten. No to, co się naprawia chyba w adminie i w tym. Dobra, nie wiem, czy żółty naprawi, więc ja naprawię. Powinienem w sumie tak przy żółtym stać, bo jak byłby impostorem. No to kicha. Marchew, który za mną stoi. Jak naprawili. Marchew jakoś dziwnie mnie goni. Okej. Meet, emergency meeting wcisnęła. I co? Żółty. Różowy. No weźcie. Hmm. Jak nie... Jak nie rożo, róż to żółty. Czyli na róże powinniśmy zagłosować. Tak, mamy na róża. Nie na żółty. Mm. To jest takie złe. Drugi raz to samo. Nie wiem, czy mam się śmiać, czy płakać. Okej, idziemy dalej robić taski. Tutaj teraz do security. O nie, tu jest róż.
No dobra. O nie, znowu emergency meeting, znowu kolejny remis. Chwila prawdy będzie. Różowy, żółty. Ja z czarnym. No, Krzychu chyba był ze mną, nie mam pojęcia. Nie zwrócił na to uwagi. Możliwe. Żółty, żółty. Żółty ok. Dobra, też dam na żółtego. Na pewno nic nie piszę innego. O, zrymowało mi się. Więc żółty. W końcu! Tylko jak nie był, to kicha. Więc mamy też wygraną, więc do następnego odcinka. Cześć.